Witajcie serdecznie, tutaj z tej strony Stacja Zdrowie i Wasz terapeuta Przemek. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o prostych czynnościach, czyli nic innego jak o ćwiczeniach wtedy, kiedy wstajemy prosto z łóżka. Także zapraszam na materiał. No dobrze, także <clears throat> tak jak tutaj wspomniałem na wstępie, pokażę Wam tutaj dzisiaj ćwiczenia, które warto jest robić zaraz po wstaniu z łóżka. Dla, dlaczego tutaj wybraliśmy takie ćwiczenia? Ponieważ idąc tropem mojej praktyki, e, dużo osób zgłasza się z problemami, e, kiedy po wstaniu z łóżka mają dużą sztywność w swoim ciele. Zwłaszcza oczywiście jest to obszar kręgosłupa, że, że ciężko wstać, a ciężko się poruszyć, a dopiero zazwyczaj po trzydziestu minutach, kiedy ciało się rozchodzi, to dopiero czuć ulgę. I dla takich właśnie osób, i wierzę, że na pewno część z Was ma tak właśnie podobnie, i to jest już niezależnie nawet od wieku, natomiast warto jest zawsze coś z tym zrobić. Pokażę proste ćwiczenia, które zajmą nam dosłownie chwilę, a będą nas tutaj wspierać w codziennym życiu. Jestem tutaj w miarę na sportowo ubrany, więc e, będę miał swobodę wykonywania ruchów. Możecie się zaopatrzyć również w taki strój, e, taki luźny, niekrępujący ruchów, a możecie po prostu sobie zrobić w waszej ulubionej piżamce. Ok, <clears throat> także pierwszym takim ćwiczeniem, moi drodzy, będzie ćwiczenie takie, że nabieramy sobie bardzo dużo powietrza tutaj w całą naszą kolumnę, czyli klatkę piersiową i brzuszek. I szybki wyrzut. Hop. Wyrzut i wydech. Kiedy sobie zrobimy dość takie szybsze ruchy, to w naszym ciele pojawi się trochę więcej krwi, która będzie zaopatrywała nasze tkanki, dzięki czemu powinniśmy się o wiele lepiej czuć. Tutaj, moi drodzy, dodatkowo przygotowałem e, taką gumę oporową. E, możecie sobie taką gumę, która jest rozciągliwa i ma pewien tutaj opór, e, załatwić do swojego własnego domu na taki własny użytek właśnie własny. E, ona nie jest droga, a potrafi zrobić kilka takich fajnych rzeczy dla naszej zdrowotności. Ok, w tym ćwiczeniu to, co mogę sobie tutaj chociażby wykonać, jest nabranie rąk do góry, jesteśmy wyprostowani. Ponownie nabieram jak najwięcej powietrza w całą klatkę piersiową i rozpieram łokcie do zewnątrz.
Możemy sobie również wykonać takie ćwiczenie, które dobrze zaangażuje nam obręcze barkowe. Także odwrócę się do Was plecami. Przełożę sobie teraz e, dłonie za siebie i będę ściągał swoją prawą rękę ku dołowi. Pamiętam oczywiście o oddychaniu. Możemy czuć tutaj uczucie rozpierania, uczucie ciągnięcia, więc przetrzymajmy sobie tutaj ten czas, tą chwilę. Jeżeli to uczucie będzie nam mijało, to staramy się troszeczkę pogłębić ten stan. Około minuty czasu możemy sobie wykonać to, to ćwiczenie zarówno na jedną stronę, jak i na stronę drugą. Pamiętamy oczywiście o tym, aby przy każdym ćwiczeniu wykonywać również głębszy oddech. Oddech nie dość, że wspiera nasz układ nerwowy, gdzie staramy nasze ciało się uspokoić, to tym samym będziemy lepiej rozluźniać nasze ciało. Będzie ono o wiele zdrowsze. Ok, trzecią taką moją propozycją ćwiczeń jest rozruszanie zarówno stawu biodrowego, jak i stawu kolanowego. Również tutaj wspomogę się gumą. Więc tak, jeżeli mamy nawet mniejsze bądź większe problemy w obszarze kolan, to tutaj zalecałbym gumę, która będzie o takim mniejszym oporze, e, abyśmy mogli chociażby wzmacniać sobie właśnie mięśnie, aby te dolegliwości bólowe chociażby w obszarze kolan, aby one też z czasem były mniejsze. Ok, w tym teraz ćwiczeniu położę się na plecy. I e, gumę, środek gumy nałożę sobie na stopę.
Mocno sobie złapię. Hop, układam się. Ściągam. Staram się tutaj staw biodrowy do około dziewięćdziesięciu stopni zgiąć i staw kolanowy również. Tutaj mocno gumę trzymam i staram się nogą wypychać gumę. I znowu powrót i wyrzut. Co jest istotne tutaj w tym ćwiczeniu, to to, aby nasza noga cały czas szła w linii prostej, czyli nie uciekamy do boku, nie uciekamy do wewnątrz. Cały czas nasza noga idzie w kierunku osi naszego ciała, ok? I robimy ten ruch wolno, natomiast dokładnie, ok? I uważamy, aby ta guma za wszelką cenę nie zjechała z naszej stopy, bo wtedy będzie to bolesne ćwiczenie. Warto jest teraz to ćwiczenie wykonać sobie na daną z nóg około dziesięć do piętnastu razy. I kiedy sobie już zrobiłem to na jedną nogę, mogę sobie przełożyć gumę na nogę drugą. I powtarzam ćwiczenie. Ok, a więc są to trzy propozycje ćwiczeń, które myślę, że nie są zbyt ciężkie do wykonania. Jeżeli nie mamy takiej gumy, zawsze możemy się wesprzeć czy, czy to ręcznikiem, jeżeli chodzi właśnie o przekładanie rąk do tyłu, to będzie to pełniło podobną funkcję. Natomiast jeżeli chodzi o te trzecie ćwiczenie, ostatnie włożenie na plecach, jeżeli nie mamy również gumy, możemy sobie takie samo ćwiczenie nawet zastosować bez takiej gumy oporowej, tak? Więc nie zawsze potrzebujemy dużego nakładu finansowego, czasem po prostu wystarczą nieco większe chęci i odrobina czasu do wykonania prostych ćwiczeń.
Mam nadzieję, że te ćwiczenia Wam się spodobały i dajcie znać w komentarzu, czy takie ćwiczenia Wam również przypadły do gustu, czy będą Wam pomagać. Również dajcie znać i oczywiście nie zapomnijcie dać nam też tematów, które Was interesują, bo nam bardzo mocno zależy na tym, co właśnie Was interesuje. Tematów jest bardzo dużo, natomiast co Was interesuje, to jest dla nas właśnie najważniejsze. Także moi drodzy, propozycje trzech ćwiczeń. Mam nadzieję, że będziecie wykonywać to systematycznie oraz sumiennie, ponieważ wtedy tylko i wyłącznie taka praca przynosi najlepsze rezultaty. Życzę Wam miłego dnia, ogromu zdrowia, ćwiczcie i trzymajcie się do następnego materiału, odcinka. Trzymajcie się, cześć.